Oh yeah, siemaneczko wam ludziska, z tej strony Solak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj ludziska zajmiemy się, jak już widzicie po tytule, gramy na PSX-a, czyli PlayStation 1. Gry właśnie przeznaczone na tą konsolę to przede wszystkim Tekken 2, Wormsy i Rayman 2. Tak jest. Znowu kurde, tyle godzinę nic nie robiłem i była <laughs> spokojna, a teraz musi być w tej chwili kurde głośna, bo zacząłem nagrywać, to chcę się pokazać. <clears throat> Także tak wygląda. Jeśli chodzi o Tekkena, to mam wszystkie Tekkeny na PlayStation 1. Najgorsza część to... A nie chodzi mi o samą grę, może to źle ująłem. Jeśli chodzi o najgorszy stan gry, którą posiadam z Tekkenów, to jest to zdecydowanie Tekken 3. Strasznie byłem niezadowolony, dałem mu nawet negatywa gościowi, bo no kurde, no dał mi w takim okropnym stanie, pudełko się rozlatuje, a dałem, nie wiem, tam chyba ponad 50 złotych. Nie wiem dokładnie ile, ale dałem ponad 50 złotych za Tekkena trójkę i strasznie w złym stanie mi przyszło, a na zdjęciach wyglądało po prostu bardzo ładnie. Może nie jakoś zajebiście igła stan, ale takie 4+ na 6. Taki stan, więc no oszukał mnie po prostu i tyle. A jeśli chodzi o Tekkena dwójeczkę, to jest dobry stan, także nie mam się do czego tutaj przyczepić. W grę grałem naprawdę niewiele. Także no nie mogę jakoś specjalnie powiedzieć wiele, ale jest to przede wszystkim standard, czyli bijatyczka Tekken 2, to samo co pozostałe części. Jeszcze tylko, bo tak, jeśli chodzi o Tekkena, to on wyszedł, tylko nie jestem właśnie pewien, no, na pewno pod koniec lat 90., ale właśnie chciałem tutaj sobie sprawdzić, czy z którego to jest roku gra, no 96 w Europie właśnie. Także jeśli chodzi o Tekkena dwójkę, naprawdę fajnie to wygląda. Ma ten taki unikatowy klimat, także jak się ogląda, to troszkę się może chce śmiać, ale z jednej strony to jest właśnie takie fajne, że ona tak wygląda, no jakoś nie tak fajnie, ale śmiesznie, klimatowo tak właśnie. Także nie jest tak zajebiście, ale Ale nie jest też tak bardzo źle, także <laughs> ma swój urok, może tak to ujmę. Tutaj mamy Wormsy. Powiem wam szczerze, że po włączeniu gry bardzo mocno się zdziwiłem, bo to nie są te Wormsy, które chciałem tak naprawdę. No kupiłem je za 30 parę złotych. Stan igła naprawdę mega zajebiście, ładnie wyglądające, co wam zresztą pokażę. Fajnie wygląda. Stan naprawdę kurde 6 na 6, także nie mam się do najmniejszego elementu przyczepić. Ale nie jest to gra ta, którą chciałem, chociaż wiadomo, no Wormsy to Wormsy, sprawia przyjemność tak samo jak i te nowsze z 2001 bodaj roku. A jeśli chodzi o te Wormsy, to mogę nawet tutaj sobie... Sorki, że tak w międzyczasie, ale mało mam czasie, kurde, a mało mam czasu. O, właśnie, tym. No, już wam mówię. Jeśli chodzi o Wormsy, właśnie nie wiem, czy to są Armageddon, ale jest akurat Giermasz w Biedronce, także warto się zainteresować, bo za dyszkę możecie sobie nabyć najnowsze Wormsy. Wiem, że to są najnowsze Wormsy, ale nie wiem pod jaką nazwą, także nie będę tutaj gadał, żeby już nie mieszać. Już tylko kilka, bo chciałbym sobie zobaczyć, kiedy miała premierę te Wormsy. Chwila. Jeśli chodzi o... A, bo to już mi przeszedł gameplay, sorki. Właśnie tak mniej więcej... Aha, to Revolution. Worms Revolution właśnie są dostępne w Biedronce, także jeżeli ktoś by chciał sobie kupić to za dychę, niech sobie pójdzie i poszuka, bo ja jeszcze w dwóch Biedronkach znalazłem Revolution. Tylko kurde, nie mogę znaleźć, ale na pewno lata 90. to nie ma co tutaj spekulować, kiedy była data premiery. No na pewno w lata 90., także nie wiem, nie jestem pewien. 95, 6, no na pewno coś takiego, także okej. Dobra, przejdźmy sobie już do następnego. Bo jak widzicie, Rayman 2 na waszych ekranach, także <clears throat> jestem mega zadowolony z gry. Edycja może nie jest jakaś specjalnie ładna, bo nawet instrukcja, widzicie, się rozpada.
No także to akurat nie fajna sprawa, pisałem do niego, ale już nie będę odsyłał, prawda? Nie byłoby sensu najmniejszego, żeby to odsyłać. No, instrukcja się rozpada, no ale trudno, no poskładałem ją tam, nie będę już raczej tego ruszał, także no zostanie tak jak jest. Płyta jest w miarę ok, jest troszkę porysowana, nosi ślady użytkowania, ale nie jest tak źle, także jakoś to przeboleję. Jeśli chodzi o Raymana 2, to przeszedłem go, nie wiem, jakiś mniej więcej miesiąc, tylko że no wtedy jeszcze był czas, bo to luty wtedy był. Także, a ja zacząłem od kwietnia pracę, także <laughs> jeszcze miałem dużo czasu, także wtedy coś pykałem. Dosłownie pykałem. Także nie było problemu. W Mortale, <laughs> właśnie Rayman 2, w Tekkeny coś też pogrywałem, no i God of War oczywiście. God of War 1. Tak jak mówiłem w poprzednim lub jeszcze nie mówiłem. Tego sam nawet jeszcze nie wiem. Ech, dobra. Może się uspokoi troszkę. No, także widzicie, jeśli chodzi o instrukcję, jest bardzo ładna, kolorowa, ilustrowana, także naprawdę nie ma się tutaj do czego przyczepić, tylko że no ten właśnie minus, że jednak jest to no nie najładniejsza wersja, bo ta instrukcja się rozpada. To jest chyba taki jedyny zarzut, no który jakoś tam już przebolałem, także nie rozpamiętujmy tego. Jeśli chodzi o samą grę, no to tak jak mówię, przeszedłem ją w jakiś niecały miesiąc i bardzo fajnie się grało. Jeśli chodzi o Raymana, jeśli chodzi o serię Raymana, no to na PSX-a to jest zdecydowanie najlepsza właśnie The Greatest Escape. Wersja właśnie część druga Rayman 2 na PSX-ie to jest The Great Escape, no właśnie. Czyli coś w wolnym tłumaczeniu. Ojej, chwila. Wspaniała ucieczka, coś takiego to by było, tak. No, także jak widzicie, płyta jest naprawdę ładna, ładna jest. 5 na 6 może moim zdaniem, bo tam pod kamerą nie było dokładnie widać takich delikatnych rysek, ale to już pominimy to. Także tak się przedstawiają te gry na PSX-ie. Jeśli wam się spodobał unboxing, dajcie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.